Witam serdecznie w naszym kolejnym filmie. Nazywam się Anna Franecka z Naprawy Skrzydeł i dzisiaj będziemy kontynuować temat dotyczący terapii poznawczo-behawioralnej, a konkretnie odpowiem Wam na pytanie, które często zadajecie, czyli jak powinien przebiegać, czy jak powinna przebiegać terapia poznawczo-behawioralna. No więc moi drodzy, przede wszystkim warto, myślę, podkreślić, że terapia poznawczo-behawioralna jest oparta na współpracy pomiędzy pacjentem i terapeutą. Czyli musicie się liczyć z tym, że Wasze zaangażowanie w tej terapii będzie bardzo, bardzo istotne. No i tutaj też bardzo ważne jest to, żeby powstało takie zaufanie między Wami a Waszym terapeutą, żebyście byli gotowi na taką otwartą komunikację, żebyście, mam nadzieję, wspólnie z terapeutą, żebyście się czuli po prostu komfortowo, po to, żebyście mogli się dzielić swoimi różnymi trudnościami, czy też tymi celami terapeutycznymi, z którymi zgłosicie się do terapeuty. To pytanie, które zadajecie, czyli ja jeszcze raz je powtórzę, czyli jak powinna przebiegać terapia poznawczo-behawioralna. Pamiętajcie o tym, że ten proces cały terapeutyczny układa Wasz terapeuta, więc ja chciałabym się skupić bardziej na takim ogólnym zarysie, ale pamiętajcie, że sam przebieg będzie ustalany już bezpośrednio z Waszym terapeutą, do którego będziecie chcieli się zwrócić. No więc po kolei, co jest pierwszym etapem? Pierwszym etapem terapii jest ocena, czyli terapeuta dokonuje oceny i razem z pacjentem, czyli z Wami, będą wspólnie identyfikować różnego rodzaju problemy, cele terapeutyczne, czyli będziecie określać te cele terapeutyczne. Najprawdopodobniej będziecie również omawiać historię Waszego życia, ogólnie mówiąc historię życia pacjenta. Terapeuta może wtedy też skorzystać z różnych narzędzi już na tym pierwszym etapie, czyli tych narzędzi oceny i to wtedy wchodzi w grę na przykład wywiad, tak? Czyli to, co Wy opowiecie, ale również kwestionariusz albo różnego rodzaju skalę oceny objawów, po to właśnie, żeby uzyskać pełniejszy obraz Waszej sytuacji. Kolejnym krokiem, jaki zazwyczaj się zadzieje, jest opracowanie po prostu tego planu terapeutycznego. Dlatego powiedziałam Wam, że nie możemy wcisnąć tego wszystkiego w jedne ramki. Mówimy dzisiaj tutaj tak bardzo ogólnie, jak to powinno albo mogłoby przebiegać. Czyli mamy już opracowany wtedy plan terapeuty razem z klientem, który będzie uwzględniał właśnie cele wasze, czyli cele pacjenta i wtedy wyznaczona zostanie taka ścieżka Waszej pracy.
Pamiętajcie, że taki plan jest bardzo, bardzo mocno spersonalizowany i dostosowany do Waszych indywidualnych potrzeb, a ogólnie do potrzeb pacjenta. Oczywiście terapeuta na tym etapie na pewno Wam wyjaśni techniki i strategie, które będą wykorzystywane w Waszej terapii oraz jakie będą z kolei Wasze oczekiwania co do tej terapii, tak? Albo jakie dzięki tym narzędziom zastosowanym możecie spodziewać się cele osiągnąć. Tak ogólnie ujmując, czyli będzie to taka analiza, co tak naprawdę powinniście po tej terapii osiągnąć. Później przechodzicie tak naprawdę do regularnych sesji terapeutycznych i one będą mogły się odbywać albo co tydzień, albo co 2 tygodnie. To również będziecie ustalać ze swoim terapeutą. Ta częstotliwość może różnić się w zależności od właśnie Waszych indywidualnych potrzeb, tak? I sesja zazwyczaj trwa około 50, a tak mówiąc szerzej 45 do 60 minut, czyli ja, tak jak powiedziałam, 50 minut to taka średnia właśnie z tych dwóch zakresów czasowych, czyli 45 minut do 60 zazwyczaj taka sesja będzie trwała. Podczas sesji terapeutycznych macie możliwość skupienia się przede wszystkim na tych swoich trudnościach, z którymi przyjdziecie do terapeuty. Ta szczera rozmowa, otwarcie, komfortowa atmosfera, atmosfera zaufania, to wszystko będzie sprzyjać Waszemu procesowi terapeutycznemu, tak żebyście jak najszybciej i najskuteczniej przede wszystkim mogli osiągnąć swój cel. Terapeuta na pewno będzie Wam zadawał różne pytania, no będzie z Wami po prostu prowadził rozmowę. I właśnie ta rozmowa będzie jednym z elementów pomocy Wam i dzięki właśnie tej rozmowie terapeuta będzie też identyfikował te negatywne wzorce myślowe, które u Was występują, po to, żeby móc dokonywać później korekty tych wzorców myślowych. Terapia poznawczo-behawioralna, jak już Wam powiedziałam, korzysta z różnych technik terapeutycznych. Tutaj ważnym elementem, ważnym podkreślenia jest to, że jest to proces, który nie dzieje się tylko i wyłącznie w gabinecie. Jest to również proces, który dzieje się w Waszym życiu, czyli to Wy pomiędzy sesjami też odrabiacie zadania, tak mówiąc ogólnie, które zalecił Wam terapeuta. Czyli między sesjami tak naprawdę będziecie pracować, ale jest to ważne w Waszym procesie terapeutycznym, bo właśnie ta Wasza praca indywidualna będzie bardzo mocno wzmacniać efekty terapii, w której będziecie brali udział.
Co, moi drodzy, jeszcze mogłoby być ważne? Tak naprawdę myślę, że taka informacja, że terapeuta nie określi Wam najprawdopodobniej czasu z góry. No nie powie Wam, że proces terapeutyczny, temat, z którym przyszliście, będzie trwał pół roku, rok czy 2 lata. Musicie się przygotować, że tak naprawdę ta dogłębna analiza, czyli ten wywiad z Wami, czy różnego rodzaju kwestionariusze, wstępnie doświadczony terapeuta pewnie określi Wam jakiś czas, tak? Natomiast idziecie do terapeuty nie z takim założeniem, że w ciągu miesiąca, 2 miesięcy wszystko się wyprostuje, tylko z takim założeniem, że weźmiecie udział w procesie, a to się zadzieje po prostu w zależności od tego, z czym przychodzicie i jakie będziecie, i jak szybko będziecie osiągać efekty. Dziękuję Wam bardzo. Na pewno w kolejnych filmikach pojawią się jakieś kolejne pytania, czyli kolejne odpowiedzi. Jeżeli filmiki się podobają, bardzo proszę o lajki. Możecie również zasubskrybować nasz kanał, tak żeby Wam nic nie uciekło. I oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych. A teraz bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia.